Nauczycielki bywają najróżniejsze. Jedne dają swoje notatki, inne dyktują wolno i wyraźnie, a niektórym włącza się tryb Eminema i zaczynają nachrzaniać tymi notatkami tak szybko, że nie zdążycie nic zapisać i o Matko Boże, i najpierw piszecie tak ładnie, pięknie, a potem wszystko się wali, robicie takie babole, pismo lekarskie dosłownie, no po prostu masakra. I potem przychodzi co do czego, próbujecie się ze swoich notatek uczyć i po prostu nie możecie się z nich rozczytać. Po co? Ja się pytam, po co? I teraz odpowiem Wam na to pytanie. Ja się nazywam PolishNotes. Jak zwykle zapraszam Was na mojego Instagrama i powiem Wam, jak pisać ładnie i szybko, gdy nasza nauczycielka rapuje jak Eminem. Żeby od razu na dzień dobry nie było narzekań, że ty robisz takie spoko notatki, to musi trwać wiecznie, to zobaczcie sami na moje zeszyty ze studiów. Tak wyglądają zeszyty ze studiów, gdzie wykładowcy albo w ogóle nie dyktują, albo dyktują tak, że macie minutę na przepisanie całej prezentacji. Także jak widzicie, jak się chce, to się da. Wszystko jest kwestią odpowiednich ćwiczeń i odpowiednich trików, które Wam zaraz przedstawię. Pierwsza zasada, jaką sobie omówimy, może zdawać się dla niektórych bardzo błaha i nieistotna, ale tak naprawdę jest clue do szybkiego pisania. O czym mówię? O wyborze długopisu. Tak jest. Niektórzy używają piór, niektórzy używają żelopisów za 5 zł, inni używają choćby cienkopisów, ale tego typu rzeczy spowalniają nasze tempo pisania, dlatego ja osobiście polecam Wam klasyczne długopisy kulkowe. Sama takich używam na studiach. Istotnym również jest, żeby być wiernym danemu modelowi długopisu, ponieważ jeśli przerzucicie się na inny, odzwyczaicie się i będziecie pisać wolniej. Co również jest ważne, żeby jeden, ten sam długopis był i do ćwiczeń, i do dyktant, i do notatek, wszystkich Waszych, powiedzmy, aktywności piśmienniczych. Na filmiku widzicie dwa długopisy. Jeden jest przepiękny, ma brokat, drugi wygląda dosyć przeciętnie. Który więc wybrać? Nie, nie ten piękny. Czemu? Bo jest cholernie ciężki. Wybierając długopis, bierzemy ten, który jest leciusieńki. Oto moi trzej faworyci, których zawsze używam, jestem im bardzo wierna i jeśli się zastanawiacie, czy PolishNotes ma takie coś jak projekt Denko, to owszem, ponieważ te długopisy tak często używam, że bardzo szybko mi się wypisują i trzeba je po prostu wymienić. Bic Atlantis Exact jest długopisem dostępnym w Carrefourze za około 5 zł, pisze bardzo, bardzo gładko, ale jego czerń jest mało czarna. Za to w Pilocie Acroball czerń jest po prostu idealna, głęboka, piękna, prawie jak w długopisie żelowym, a komfort pisania jest naprawdę bardzo duży.
Ostatnia moja propozycja to chyba moja największa miłość, Uni Jetstream. Tak wygodnego długopisu nigdy nie miałam. Jest on bardzo cieniutki, wystarcza na bardzo długo, super leży w dłoni, czerń jest w porządku, no po prostu, no rewelacja. Kolejny błąd, który popełnia bardzo dużo osób, daje skówkę na koniec długopisu. Tego nie robimy, skówkę odkładamy, ponieważ jest to po prostu dodatkowa waga dla naszej ręki, dzięki czemu piszemy po prostu wolniej. O czym jeszcze musisz pamiętać? O tym, że kartka to nie jest twój najgorszy wróg. Nie chcesz go zadźgać długopisem, więc nie przyciskaj tego długopisu tak mocno do papieru, ponieważ jest to dodatkowe obciążenie dla ręki i po prostu marnujesz energię, przez co twoja ręka bardzo szybko zaczyna cię boleć. I potem to już w ogóle nic z szybkiego pisania. W przypadku pisma piękne nie oznacza fikuśne, także jeśli chcesz pisać ładnie, a szybko, po prostu nie rób liter z jakimiś dzikimi zawijasami. Jest to ci naprawdę zbędne w tym momencie, a zabiera bardzo dużo czasu. Przykładem jest na przykład literka A. Niektórzy robią ją z takim pojedynczym brzuszkiem. Próbowałam, miałam taką fazę na to, żeby robić A z brzuszkiem, ale zabierało to tyle czasu i to A w końcu było takie brzydkie, że polecam wrócić do takiego klasycznego A. Już o innych takich jakichś tam liniach pięknych, ozdobnych to nie wspomnę. No i oczywiście zapomnij o pisaniu literami gigantami. W zeszycie pisz drobnym drukiem, ponieważ im większe litery, tym więcej czasu marnujesz na napisanie jednej. To jest logiczne. Dlatego skup się na pisaniu niedużych, zgrabnych literek. Niestety pisanie ładnie i szybko wymaga czasu, wymaga pracy, wymaga treningu, a trening czyni mistrza. Także zachęcę Cię teraz do zrobienia kilku prostych ćwiczeń, dzięki którym poprawisz szybkość swojego pisania. Ale hej, nie zniechęcaj się od razu. To są naprawdę proste ćwiczenia, które będziesz mógł wykonać podczas codziennych jakichś tam notatek, czy właśnie takich codziennych rzeczy związanych z Twoją nauką w szkole. Na przykład robiąc taką notatkę z podręcznika, jak siedzisz w domu i się uczysz, to po prostu licz czas wykonania takiej jednej strony notatek i spróbuj za każdym razem ten wynik troszkę poprawić, żeby po prostu przyzwyczaić się jednak w takich luźniejszych domowych warunkach do szybkiego pisania. Licz sobie na spokojnie czas i próbuj po prostu poprawiać swój wynik. Jeszcze lepiej będzie, gdy będziesz starał się dojść do wyniku odpowiadającego pisaniu przeciętnego testu lub kartkówki przez Ciebie, żeby po prostu również podczas pisania testu czy kartkówki móc się odpowiednio z tym pisaniem rozpędzić.
Dodatkowo w wolnym czasie proponuję Ci, żebyś posłuchał sobie jakiegoś dyktanda, bądź jeśli nauczyciel pozwoli, nagraj sobie fragment lekcji i próbuj pisać w rytmie mówienia tej osoby, czy to jest mówienie nauczyciela, czy osoby dyktującej. Spróbuj po prostu jak najbardziej podążać za tą osobą. Jeśli coś piszesz, skup się najpierw na tym, jak najszybciej to napisać, potem dopiero na ładnym piśmie się skupiaj, ale jednocześnie nie zachrzaniaj tak, nie rozleniwiaj swojego pisma, dostosowując go do szybkości. A jeszcze lepsze efekty będą, gdy przed szybkim pisaniem zaczniesz się trochę rozgrzewać. Pomysły na rozgrzewki zaraz Ci podam, są one bardzo proste i możliwe do zrobienia, gdziekolwiek jesteś. Pierwsza metoda: ściskanie. Czego ściskanie? Wszystkiego. Mogą to być chusteczki, może to być tłuste udko Twojego psa, ale bardzo dobrze się sprawdzą wszystkiego rodzaju squishy. Druga metoda: robienie małych kuleczek z papieru. Bierzecie makulaturę, stary sprawdzian, na który jesteście wkurzeni, albo zeszyt koleżanki, jeśli też jesteście na nią wkurzeni. Bierzecie i robicie dużo małych kulek. Ćwiczycie palce, ćwiczycie dłonie i rozgrzewka gotowa. Ostatnia metoda, czyli macanie monet. Bierzecie kilka monet, najlepiej o różnych nominałach, i zaczynacie je podnosić, obracać i kłaść. Trudniej będzie na szklanej powierzchni, dlatego możecie tym bardziej na szklanej powierzchni spróbować, ponieważ wszystko się ślizga i dzięki temu również wyćwiczycie swoje palce. I ostatnia rada na dzisiaj: znajdź swój najwygodniejszy chwyt. Ostatnio słyszałam kilkukrotnie, że mam bardzo dziwny chwyt, że nikt tak nie chwyta długopisu. Co z tego? Ja chwytam, jest mi tak wygodnie, dzięki czemu ręka mi się tak nie męczy, nie boli mnie po kilku zdaniach, także nie przejmujcie się opinią innych i spróbujcie sami ułożyć sobie długopis tak, jak Wam najwygodniej. Mam nadzieję, że moje rady i sposoby pomogą Wam w uzyskaniu wymarzonego, szybkiego pisma, dzięki któremu będziecie wymiatać, czy to na uczelni, czy w szkole. Dzięki temu może będziecie mieli lepsze oceny. Ja jak zwykle trzymam za Was kciuki, życzę Wam z całego serca powodzenia, ale również mam nadzieję, że o mnie nie zapomnicie, zasubskrybujecie ten kanał, klikniecie w dzwoneczek, żeby po prostu kolejnych filmików nie przegapić. I tak jak mówiłam wcześniej, zapraszam Was gorąco na pełnego inspiracji Instagrama o nazwie PolishNotes przez dwa S. No i liczę, że zobaczymy się następnym razem. Trzymajcie się gorąco i cześć, cześć!